Początkiem wszystkiego jest myśl, idea. Nade wszystko człowiek. Wszystko inne jest tego konsekwencją. Uczelnię, jej prestiż i status kreują właśnie osobowości. Profesor Jerzy Witeczek, architekt z duszą i niekwestionowanym dorobkiem, łączący sztukę z najdoskonalszym rzemiosłem. Jest laureatem kilkudziesięciu konkursów krajowych i międzynarodowych na projekty obiektów i kompleksów architektonicznych, wśród nich prestiżowych konkursów w Czechach i w Niemczech. Projektował niemal wszystkie formy architektoniczne i budowlane. Wizytówką dzieł profesora Jerzego Witeczka jako autora lub współkreatora są między innymi symbolizujące nowy wizerunek Politechniki Śląskiej Centrum Nowych Technologii, stanowiące swoistą bramę do kampusu uczelni. Jest też zaskakujące swym pomysłem rozwiązań funkcjonalnych Centrum Kultury Studenckiej Mrowisko. Jest też na nowo adaptowany i całkowicie zmodernizowany budynek dawnego kinoteatru X dla Wydziału Architektury, a także wielofunkcyjne Centrum Edukacyjno-Kongresowe i pobliski obiekt Technoparku. W panoramie współczesnego Zabrza odnajdziemy całkowicie zrewitalizowany kompleks dawnych koszar, służący dziś Wydziałowi Organizacji i Zarządzania Politechniki Śląskiej. Z jego autorskiej wizji i, jak sam mówi, szczególnego sentymentu do macierzystej uczelni, powstało blisko sto obiektów służących dziś Politechnice Śląskiej.
Miałem trzy marzenia. Pierwsze, żeby podobnie jak moi rodzice i dziadek budować. Dwa, żeby zostać pilotem. I trzecia rzecz, żeby uprawiać sport. To były moje marzenia, które właściwie w każdym z tych e, przedziałów ja, w jakim stopniu zostały zrealizowane. Co prawda pilotem nie zostałem, ale zdałem do szkoły lotniczej w Dęblinie. Zostałem przyjęty do szkoły lotniczej w Dęblinie. Przeszedłem e, trudne testy sprawnościowe w Warszawie.
Natomiast spanikowałem i nie pojechałem na zajęcia pierwszego roku. Zamiast tego wcześniej przyjechałem na rowerze do Gliwic na egzamin wstępny. Co prawda nie było wtedy architektury, natomiast przyjechałem na Wydział Budownictwa Przemysłowego i Ogólnego i zapisałem się na specjalność mosty, tunele. Taka była wtedy specjalność. I zamierzałem jak najbardziej zająć się budowaniem, kontynuować tradycje rodzinne. Pamiętam jak dziś przyjazd na egzamin z fizyki, gdy niemiłosiernie na trasie padał deszcz. Ja przyjechałem w garniturze e, właśnie na wydział i na egzaminie gdzieś po pół godzinie asystent mówi: proszę pana, trzeba było powiedzieć, a nie lać na podłogę, tylko pójść do toalety. Okazuje się, że <laughs> okazuje się, że z mojego ubrania rzeczywiście e, pojawiła się duża kałuża pod stołem. Egzamin zdałem bez najmniejszych kłopotów, więc zostałem przyjęty na Wydział Budownictwa i na pierwsze zajęcia przyjechałem również na rowerze. Potem zamieszkałem w akademiku i w zasadzie ten akademik był dla mnie drugim domem. Mieszkałem w akademiku sześć lat. W październiku na zajęciach z geometrii wykreślnej nagle pojawiło się dwóch wojskowych na sali sto osiemnaście na Wydziale Budownictwa, którzy poprosili pana profesora, czy mogliby zabrać z sali moją osobę. Właściwie w pierwszej chwili nie wiedziałem, o co chodzi, ale jak zostałem doprowadzony do W K R-u, to okazało się, że jestem dezerterem, ponieważ niezgłoszenie się do szkoły oficerskiej było równoznaczne jakby z przekroczeniem pewnych przepisów. Zostałem zatrzymany na dwadzieścia cztery godziny i w tym czasie rzeczywiście pan dziekan, który został o tym zawiadomiony, poinformował pułkownika, już nie pamiętam nazwiska dzisiaj, że jestem przyjęty na Wydział Budownictwa Przemysłowego i Ogólnego, że jestem legalnym studentem, że w zasadzie e, można tę rzecz no, jakoś polubownie załatwić. I rzeczywiście W K R na to się zgodził.
Pod koniec października nadarzyła się okazja w tym roku sześćdziesiątym pierwszym, żeby pójść na architekturę. Ja nie miałem może takich marzeń, żeby być architektem, natomiast miałem marzenia, żeby w ogóle budować. Kolega z pokoju mówi, że on sam nie pójdzie. Bardzo mnie prosił, żebym poszedł na egzamin. Ja mówię, ale ja w życiu nie rysowałem. Przecież jak ja mogę pójść na egzamin wstępny na architekturę, nie mając żadnego przygotowania? Było ponad stu kandydatów, a przyjętych miało być dwudziestu pięciu. Na egzaminie obecnie pani profesor Nina Józwa mówi do swojej koleżanki, które pilnowały nas na egzaminie, mówi, popatrz, on rysuje perspektywę na odwrót. Więc byłem zaskoczony, jak perspektywę na odwrót. A ja rzeczywiście rysowałem tę, ten układ, który był pokazany, który trzeba było narysować. Rysowałem to w innym ujęciu, jakby w ujęciu takim środkowym, a nie w normalnej perspektywie o dwóch punktach zbiegu. Skoro tak te panie powiedziały, no to ja szybko zmieniłem front i zacząłem to rysować ze zbiegiem w drugim kierunku. No i zostałem przyjęty na wydział. Studia właściwie były jedną wielką przygodą, tak bym to określił, ponieważ nie miałem najmniejszych kłopotów z zaliczeniem jakiegoś przedmiotu albo, albo zaliczeniem projektów. Większość projektów miałem na ocenę bardzo dobrą, także pod koniec studiów pan profesor Majerski, którego widzimy tu na ścianie, między innymi w moim towarzystwie, albo na odwrót, zaproponował mi, a była wtedy tworzona już taka bardziej e, liczna katedra, czy nie zechciałbym zostać stażystą. Oczywiście byłem szczęśliwy, że będę mógł pod okiem pana profesora e, kontynuować w ogóle wtajemniczanie się w architekturę. Już na drugim roku pokochałem ten nowy kierunek. Przestałem jakby myśleć o tych pierwotnych planach, a mianowicie bycia konstruktorem mostów, tuneli, a coraz bardziej zagłębiałem się w tę inną dziedzinę, która jednak jest dziedziną sztuki.
Pamiętam swoją pierwszą realizację, którą zlecił mi profesor Majerski. Był to temat prozaiczny. Nadbudowa łączników pomiędzy domami studenckimi na ulicy Łużyckiej. Zadanie, które w tej chwili odbieram jako, jako wręcz prozaiczne. Wtedy było to dla mnie wielkim problemem. I pamiętam rozmowę z profesorem, jak do tego się zabrać, jaka w ogóle tu powinna być metoda na, na zrobienie czegoś takiego dołożonego pomiędzy trzy domy studenckie. Domy studenckie zrealizowane w latach pięćdziesiątych, trochę w stylu socrealistycznym, takim może w końcowej fazie, ale jednak w tym socrealizmie. I pamiętam, profesor powiedział, są dwie szkoły. Jedna, że robi to pan całkowicie po nowemu, i wariant drugi, wczuwa pan się w projektantów z tamtej epoki i próbuje to zrobić tak, jakby to oni wykonali. I muszę powiedzieć, ta maksyma profesora, ona jest obecna we mnie do dzisiaj. Za każdym razem e, właśnie zastanawiam się, w jakim kierunku ten obiekt, który mam zrealizować, ma pójść. Do każdego projektu podchodzę z jednakową pasją. Każdy obiekt, niezależnie od tego, czy jest to obiekt bardzo duży, czy jest to drobiazg w postaci domku jednorodzinnego, w postaci wnętrza. Każdy obiekt trzeba przeżyć. I najistotniejsze, od czego trzeba rozpocząć, to poszukanie pewnej idei, pewnej wizji. Jeżeli nie mam tej wizji, to nie przystępuję do następnego etapu, bo ten następny etap byłby chory. I ja tę wizję poszukuję w różnych miejscach. Nie mam określonego punktu, że siadam przy biurku, siadam przy desce i poszukuję wizji. Ta wizja czasami mi przychodzi w samochodzie, czasami W czasie, bo ja wiem, obiadu, czasami nawet w nocy. I jeżeli potrafię sobie wyobrazić ten obiekt, czy tę rzecz, którą mam wykonać, dopiero przystępuję do wykonania pierwszych szkiców. I te szkice następnie są porządkowane, porządkowane, jeszcze raz porządkowane, bo architektura w sumie to jest uporządkowana przestrzeń. Architekt powinien zmierzać do, tak ja uważam, do najprostszych, racjonalnych rozwiązań. Ja jestem racjonalistą do bólu i to widać w każdym obiekcie. Swoje obiekty stawiam w miejscu takiej architektury racjonalnej, po pierwsze, po drugie minimalistycznej, po trzecie w nowym porządku takiego brutalizmu, ale technologicznego. Użyty materiał jest nieobrabiany dodatkowo w postaci tynków, w postaci karton gipsów, lecz pojawia się ten materiał konstrukcyjny w tym wyrazie podstawowym. I to jest moje motto właściwie od początku działania. Zależało nam na tym, żeby od strony trasy średnicowej powstała nowa pierzeja, która wprowadzi nas do dzielnicy akademickiej, która da nową jakość temu miejscu. Natomiast w samym obiekcie, pomimo skali ponad piętnaście tysięcy metrów kwadratowych, jest wiele miejsc. Jednym z tych miejsc, w którym w tej chwili przebywamy, jest wewnętrzny dziedziniec. Tych dziedzińców mamy tutaj trzy. W każdym z tych dziedzińców będzie, będzie życie. Tu będziemy e, mogli w czasie przerw, a nie tylko, bo tu mogą się odbywać nawet koncerty, tu można będzie organizować wystawy. To będzie punkt, w którym właściwie ta młodzież, która będzie do tego gmachu, który jest niby bardzo taki surowy, ta młodzież będzie się mogła tutaj spotykać, umawiać. I dlatego tu są wprowadzone te kolory, że każdy z tych dziedzińców jest w innym kolorze, nie mówiąc już o tym, że mamy kondygnacje oznaczone również różnymi kolorami, że siedem kondygnacji, siedem kolorów.
Ja nigdy z tej mojej miejscowości nie wyjeżdżałem. Ja w sensie psychicznym, jeżeli byłbym zapytany w nocy, skąd pochodzę, czy gdzie mieszkam, gdzie jest mój, moje miejsce na ziemi, to zawsze bym powiedział, pochodzę z Tworkowa. Mimo że w Gliwicach mieszkam od pięćdziesięciu lat, to jednak jestem bardzo uczuciowo związany z tym, z tym moim miejscem, z tą moją małą ojczyzną. Więc dla mnie w sposób naturalny, e, powiedzmy, pomoc przy realizacji różnych obiektów na terenie Tworkowa, czy nawet powiatu raciborskiego jest czymś oczywistym. Moje działania przez wszystkie te lata były naprawdę wielostronne, że projektowałem przyczepy kempingowe, że jakieś ściany przesuwne i również tego typu prace, jak chociażby ratowanie starych, zabytkowych obiektów, jak ten nasz kościół, jak również zamek w Siewierzu. Odbudowywaliśmy nie do końca, natomiast udostępniliśmy to, powiedzmy, rzeszy zwiedzających. Następnie Pałac Eichendorffa w Łubowicach, zamek w Tworkowie. I tu przy wszystkich właściwie tych pracach byli zaangażowani studenci z naszej uczelni. Dumny jestem ze wszystkich obiektów uczelnianych, bo w każdy obiekt było włożone serce i były wszystkie te obiekty indywidualne. Tych obiektów jest około osiemdziesiąt, może sto. Na każdym wydziale jest jakiś ślad mojego działania. Są to sale wykładowe, są to sale audytoryjne, są to dziekanaty, rady wydziału. No, no, wiele, wiele obiektów zrealizowanych, które wszystkie są indywidualne. Nawet bufet, który jest na Wydziale Budownictwa z lat siedemdziesiątych. Bufet na chemii.
Wyjeżdżając z Tworkowa w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, nie przypuszczałem, że prawie po pół wieku znowu wrócę z powrotem w to samo miejsce. Co prawda nie jest to może dokładnie to samo miejsce, bo urodziłem się trochę w innym domu, natomiast dom ten należał do rodziny. Przeprowadziłem się troszeczkę, może nie przeprowadziłem, ale, ale na nowo wróciłem myślami w ten punkt z takiego powodu, że budynek właściwie był w ruinie. Trzeba było go ratować. Moja mama coraz bardziej nalegała, że jednak nie powinniśmy dopuścić do totalnej dewastacji. I wtedy właściwie zaczęła się dla mnie na nowo historia, bo coraz bardziej pokochałem to miejsce i starałem się